Żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz, czy jakoś tak. Jak ten Bajm śpiewał ten typ.
Białym żołnierzem, to ma siłę, to walcz.
Nosisz koronki. Ja pierdolę.
<laughs> Ty człowieku.
Pojebani! Kurwa chuj.
O nie, atak turety się atakuje.
Zapomniałem o turecie dopisać. Zapomniałem o turecie dopisać.
Aktywacja turet atak.
Kurwa.
Ty siedzisz kurwa z kimś a nagle, kurwa. Tak co?
Ale na imprezie musi być śmiesznie, oni by wszyscy cicho siedzieli i czekali.
Tak co? <laughs> Co?
Kurwa.
Dla mnie to było, co? <laughs>
Ja próbowałem Veyronem, ale to ścierwo nie zakręca. A więc miałem jakąś tam z grupy pierwszej Toyotę czy coś tam.
To i to ja.
To i to ja. No, dobra. Idę coś zjeść.
No jest patrz tak.
Dobra, jadłem.
Smacznego.
No, dobra.
Musisz jeść, Paweł, musisz jeść, bo się suchy zrobisz, to.
Do potem.
Człowieku.
Już 113 kilo, człowieku.
Kurwa. Człowieku, to widzisz? I widzisz? Grubasie, kurwa, jak przytyłeś?
<laughs> Żartuję.
Kurwa. I no żresz, żresz i kurwa tyjesz. No.
Żartuję, jest 107.
To 107, kurwa.
Chciałem, żebyś mnie zjebał, żebyś mnie wyśmiał, ale niestety.
Kurwa, dobrze, że tylko kilogram więcej. Sobie odchudzą 5 kilo. Zobaczysz, kurwa, będę taki wysuszony, kurwa, jak wiór. Będę, kurwa, będę taki fit, kurwa, taki fit będę na Discordzie, że nikt mnie nie pobije.
Ale ty jesteś 2 centymetry niższy ode mnie.
Nikt, nikt już, nikt.
To musiałbyś zgubić 4.
Pół roku Vivaldiego. Zmienia się światło w twoich oczach. Jutro, jutro biały welon.
Żeś kurwa na wspólnej zaraz nie zaśpiewał.
Dzisiaj białe, białe włosy. Życie, życie jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć.
Rób ktoś klipa.
Otwórz, otwórz białe wino. Coś tam, chuj tam w dupę, co?
Wypadły ci włosy.
<laughs> Od metamfetaminy. Bracia, siostry, radujcie się, radujcie się, bo Pan w swej miłości i miłosierdziu postanowił dać nam szansę udowodnienia naszej wiary przed końcem czasów. Głupcy głupcami są ci, którzy boją się zmian, przez które wiedzą drogę do zbawienia. Dobra, starczy.
No tak pisowcy gadają właśnie.
No kurwa, pisowskie mędy.
Na mszach.
<laughs>
Ty mnie zostaw Kaczyńskiego w spokoju.
Siema, Malin. Nie lękajcie się, bo w zmianie i poprzez zmianę dokona się nasze zbawienie. A gdy wkrótce staniemy przed obliczem Ojca, przybierze nas do siebie, pozbędzie się strachu i pozwoli Bogu złożyć was na nowo.
<laughs> Ja pierdolę.
Teraz się śmiejesz, a jeszcze
5 złoty, 5
Co ta
troszkę i będziesz
złoty, kurwa.
mefa robi z ludźmi?
berecik zakładał.
5 złoty, 5 złoty.
Co ta mefa robi z ludźmi? W tym świecie gamingowym siedzą, na przykład geje w RTS.
Geje w RTS grają?
Znaczy gracze w RTS. Tak, znaczy nie chciałem tego powiedzieć, ale...
Co gadasz?
No nie słyszałeś?
To święta, ja w 2007, 2008, 2006.
No ale już nie grasz. Przebudziłeś się.
Jezus Maria. Czyli 3 lata gejem byłem.
Ty geju. Ty geju jeden.
Byłem 3 lata gejem bez mojej świadomości wiedzy.
<laughs>
Matko święta, dobrze, że matka nie wie, kurwa. Bo ja ci dupczę, ja tylko w grę grałem.
Weź, bo...
No ludzie.
No widzisz, wystarczy.
Boże, że grałem w RTS-a i od razu zaraz kurwa od gejów?
No. Trochę chamsko, nie?
Dobra, to nie kupujcie mi tego Tempest Rising, bo nie chcę być gejem znowu.
Wyłączyć.
Wyłączę komputer, natychmiast.
<laughs> Już, bo mi muzyka ma lecieć.
Ale to jest piątek, kurwa, wyłączaj.
Ale ten...
<laughs>
Świąteczna muza w tle, wyłączaj ten komputer.
No, to jingle bells, jingle bells, włączaj ten komputer, kurwa.
Żadnych PlayStationów.
Ale tato, piątek, włączaj, kurwa, światło gaś, kurwa. <laughs> Ja.
Kurwa, do psychiatryka.
No psychiatryk, nie?
Weź tam nas zapisz.
Przyszły rok, nie? Na jeden oddział.
Te. No kurwa, nie mogę z tego.
Dalej tam płaczę ze śmiechu.
<laughs> Dalej mam pizdę z tego, no.
<laughs>
Poszedł do dzieci, wyłączysz ten komputer.
Włączę ten komputer. Ale to piątek, kurwa, włączę ten komputer, zaraz.
Tato, ale mamy wolne, święta są. Wyłączaj.
Szybko.
Kurwa, to nie dam rady jechać już dalej, nie?
I na zasilaczu tam, kliknij na zasilaczu, kurwa, ale tato, no klikaj, klikaj.
O Boże.
Ja pierdolę. Ty kurwa psychopato. <laughs>
Psychotata.
Psychotata. Psychodedi.
O, ten co tam. <laughs> Sprawdź, czy masło jest w promocji. Śmieszne te chłopaki.